Hej, Rejestr walut wirtualnych prowadzi Izba Administracji Skarbowej w Katowicach. Jeśli prowadzisz kantor, giełdę kryptowalutową lub innego rodzaju określoną aktywność kryptowalutową, to musisz się uzyskać wpis do tego rejestru. Ustawowo wpis do rejestru trwa do czternastu dni, ale zwykle jest wpis robiony w terminie siedmiu do dziesięciu dni. Po prostu nie ma tych wniosków aż tak strasznie dużo. Czasami jednak zdarza się, że zależy Ci bardzo, bardzo na tym, żeby uzyskać szybko wpis, bądź zrobiłeś jakiś błąd i dopiero jak poprawisz ten błąd, to znowu Twój wniosek jest rozpoznawany, a już chcesz rozpocząć działalność. Pod tym filmem znajdziesz artykuł, w którym znajdziesz numer telefonu bezpośrednio do osoby, która zajmuje się tymi wpisami. Ten numer telefonu jest wyświetlany również tutaj na filmie. Także jeśli potrzebujesz, dzwoń bezpośrednio, no i musisz po prostu wyprosić, żeby ten wpis zrobili Ci szybciej. Dzięki.